Teraz będziemy kontynuować nasze zadania związane z y, podwyżkami i obniżkami, tylko już z danymi jakimiś. I teraz pierwszy przykład zróbmy sobie taki, że mamy jakąś cenę początkową, niech to będzie tysiąc złotych i obniżamy ją sobie o piętnaście procent i potem jeszcze obniżamy ją sobie, nie wiem, niech to będzie o dwanaście procent. Ja bym chciał, żebyśmy sobie wyznaczyli, jaka będzie cena nasza końcowa. Co robimy? Tak samo. Obniżki, podwyżki, tylko teraz nie będzie x, tylko zamiast x będziemy wpisywać sobie tysiąc złotych. Czyli mamy cenę początkową tysiąc złotych i teraz przez co mnożymy? Mamy obniżkę o piętnaście procent, czyli mnożę to razy zero przecinek osiemdziesiąt pięć i mam obniżkę o dwanaście procent, czyli mnożę razy zero przecinek osiemdziesiąt osiem. Oczywiście pamiętajcie, korzystamy tutaj z kalkulatora, nie ma co się wstydzić. W pamięci takie działania to tak nie za bardzo. I teraz wychodzi, że mamy siedemset czterdzieści osiem złotych, czyli cena po dwóch obniżkach, jednej o piętnaście procent, drugiej o dwanaście procent, wynosi siedemset czterdzieści osiem złotych. Zróbmy jeszcze jeden przykład, czyli byśmy mieli tutaj cenę załóżmy dwieście złotych, obniżamy tą cenę o dwadzieścia procent, a potem ja tą cenę podwyższę o trzydzieści procent i zobaczymy, jaka będzie cena końcowa. Jakie działania wykonujemy? dwieście złotych mnożę razy zero przecinek osiem, ponieważ taką mam obniżkę, i mnożę razy jeden przecinek trzy, ponieważ mam podwyżkę o trzydzieści procent. Równa się i znowu biorę kalkulator, obliczam i wychodzi dwieście osiem złotych. Bardzo ładne liczby, czyli wychodzi na to, że po tych dwóch, e, podwyżko-obniżkach otrzymujemy cenę dwieście osiem złotych. Przeciwną sytuację teraz sobie zobrazujmy, czyli mamy dane, daną cenę końcową tym razem, czyli załóżmy, że moja cena końcowa będzie sto złotych i cena była ta na początek obniżana, ta cena początkowa była obniżana o dziesięć procent, a potem podwyższana, nie wiem, o piętnaście procent. I w wyniku tych obniżek i podwyżki mamy tutaj cenę sto złotych. I teraz e, jaka była cena początkowa? Co robimy? No to tutaj załóżmy, że to jest ten nasz znak zapytania razy, czy tam nasz x, nieważne jak to sobie nazwiemy, razy obniżka o dziesięć procent to jest zero przecinek dziewięć i razy podwyżka to mamy jeden przecinek piętnaście i wychodzi sto złotych. I teraz, żeby obliczyć znak zapytania, musimy sto złotych podzielić przez jeden przecinek piętnaście i podzielić przez zero przecinek dziewięć, czyli stówkę dzielimy na zero przecinek dziewięć i dzielimy na jeden przecinek piętnaście.
Dobrze, wychodzi nam około dziewięćdziesiąt sześć przecinek sześć, tak? Czyli ceną początkową było dziewięćdziesiąt sześć i sześć dziesiątych złotego powiedzmy, a nasza cena końcowa po tych, w wyniku tych podwyżko obniżek wyszła nam sto złotych. Ostatni przykład tutaj. Mamy znowu niewiadomą cenę początkową i cena końcowa wynosi, nie wiem, niech to będzie trzydzieści dwa złote. Tutaj mieliśmy podwyżkę o pięć procent, a tutaj mamy obniżkę o osiem procent i ponownie pytamy się o cenę początkową, czyli nasza cena początkowa razy podwyżka o pięć procent, czyli razy jeden przecinek zero pięć i razy obniżka o osiem procent, czyli razy zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa i ta cena jest równa trzydzieści dwa. Zapraszam do kalkulatora. Musimy podzielić liczbę trzydzieści dwa na zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa i na liczbę jeden przecinek zero pięć. Czyli mamy znak zapytania, to jest cena około trzydzieści trzy przecinek jeden. No, nawet pasuje, tak? Czyli tu mamy wykorzystanie zadań związanych z podwyżkami i obniżkami. Możemy te zadania też powiązać z takim kontekstem geometrycznym na przykład. Załóżmy, że mamy dwa okręgi. <clears throat> Promień pierwszego okręgu wynosi ileś tam, nieważne ile, oznaczmy go sobie jako R jeden. Natomiast promień drugiego okręgu ma, jest o dwadzieścia procent, załóżmy, większy, czyli wynosi jeden przecinek dwa R jeden. I teraz mamy obliczyć stosunek pól i obwodów. Przypomnę wzory na obwód to jest dwa pi r i na pole to jest pi r kwadrat. I teraz zobaczcie, jeżeli mamy policzyć pierwszy obwód, no to to jest dwa pi r jeden, natomiast drugi obwód to jest dwa pi i teraz R dwa. Ale zamiast R dwa mogę sobie zapisać to moje wykorzystanie praktyczne procentów, czyli jeden przecinek dwa R jeden. Ten promień jest o dwadzieścia procent większy od promienia okręgu pierwszego. Czyli zapisuję to dwa pi razy jeden przecinek dwa R jeden. <clears throat> I wychodzi dwa przecinek cztery pi R jeden. I teraz myślimy, o ile procent wzrósł nam obwód. I teraz co robimy? Możemy skorzystać z proporcji, to już jak chcecie. I teraz ustanawiam sobie dwa pi R jeden jako nasze sto procent, natomiast dwa przecinek cztery pi R jeden to jest nasz x. Nie wiem, ile to jest, ja mam to obliczyć. Więc liczę sobie z proporcji, wiadomo, to razy to podzielić na to. dwa przecinek cztery pi R jeden razy sto procent. Wszystko dzielę na dwa pi R jeden. I oczywiście to moje pi R jeden się skróci. I tutaj korzystamy z kalkulatora. dwa przecinek cztery podzielić na dwa i razy sto procent. I tutaj mamy sto dwadzieścia, czyli x jest równe sto dwadzieścia procent. Ok, czyli o ile mamy większy obwód? O dwadzieścia procent, czyli obwód L dwa jest o dwadzieścia procent większy od obwodu L jeden. Identyczną sytuację przedstawmy na podstawie pól. Pole pierwsze to jest pi R jeden do kwadratu, natomiast pole drugie to jest pi R dwa do kwadratu, czyli innymi słowy pi razy jeden przecinek dwa R jeden do kwadratu, czyli jeden przecinek czterdzieści cztery pi R jeden do kwadratu. I teraz zobaczmy, o ile się zwiększyło pole. Pole <clears throat> P dwa jest o czterdzieści cztery procent, ponieważ mieliśmy jakby podwójną podwyżkę o dwadzieścia procent, jakby nie było, bo podnosimy do kwadratu. Czyli pole P dwa jest o czterdzieści cztery procent większe od pola P jeden. Bardzo ważne zadanie. Za chwilkę pokażę takie wykorzystanie praktyczne, y, punktów procentowych oraz właśnie tego, co wy, y, od czego wychodzimy, co jest naszą jakby bazą w określaniu, co jest większe od czegoś, a co jest mniejsze od czegoś.